Zanim Dariusz Wójcik założył swój teatr, jako solista Teatru Muzycznego w Gdyni zagrał wiele ról. Wcielał się w postać Kazia Mazurkiewicza w Królowej Madagaskaru, adwokata Blinda Jąkały w Zemście Nietoperza i był nawet kotem Klakierem w Smerfowisku. Brał udział w piosenkach lwowskich i krzesłach. W 1996 roku postanowił stworzyć Teatr Otwarty. Z okazji jego inauguracji artysta wystawił operę przedstawiającą życie świętego Wojciecha. Teatr Otwarty z powodzeniem działa od prawie 13 lat. Przez ten czas pod jego szyldem zorganizowano kilkadziesiąt koncertów i festiwali. W lipcu 2008 roku Dariusz Wójcik wystąpił w Wielkiej Synagodze w Tykocinie podczas koncertu pieśni żydowskich.
Ostatnimi najważniejszymi wydarzeniami artystycznymi w mojej karierze i w działalności Teatru Otwartego to zapewne są koncerty prezentujące muzykę żydowską. Ostatnio udało mi się zrealizować mój jeden wielki projekt, to jest nagranie płyty CD z popularnymi pieśniami żydowskimi w języku jidysz, hebrajskim, Shalom Aleichem.
Od 6 lat największą pasją Dariusza Wójcika jest kultura żydowska.
Moja ogromna fascynacja, właściwie największa fascynacja kulturą żydowską rozpoczęła się od pobytu w Wielkiej Synagodze w Tykocinie. Tam podczas mojego pobytu zakupiłem płytę z nagraniami, z pieśniami kantora z Wielkiej Synagogi w Sankt Petersburgu, Borucha Finkelsteina. Przesłuchałem, bardzo urzekły mnie te nagrania, a moja znajoma artystka, śpiewaczka stwierdziła, że mam bardzo podobny głos do pana Finkelsteina i zaproponowała, bym kilka pieśni przygotował. No i przygotowałem kilka pieśni pod okiem, czujnym okiem i uchem swojego mentora błogosławionej pamięci Efraima Kislera. No i teraz mam bardzo bogaty repertuar, który obejmuje około 50 pieśni żydowskich.
Myli się ten, kto słuchając pieśni żydowskich w wykonaniu Dariusza Wójcika myśli, że przyszło mu to z łatwością. Artysta, aby zrozumieć, o czym śpiewa, latami uczył się języka hebrajskiego i jidysz.
Myślę, że jestem bogatszy wewnętrznie, dlatego że muzyka żydowska jest bardzo emocjonalna, jest bardzo życiowa, bardzo ludzka, porusza wiele, wiele wątków takiej naszej zwykłej codzienności. I dzięki temu, że mogę tę muzykę wykonywać taka, jaka ona jest, jestem człowiekiem o szerszych horyzontach, bardziej wrażliwym. I to mi pomaga w relacjach międzyludzkich.
Artystę spotkało w życiu wielkie szczęście, może łączyć swoje pasje z pracą zawodową. Dlatego przekaz jego pieśni jest autentyczny, trafiający do serc odbiorców. Założył teatr otwarty, bo on sam jest otwarty.
Myślę, że mój charakter, jaki mam, jest zbliżony do muzyki, jaką wykonuję, dlatego bardzo rozumiemy się nawzajem, muzyka i ja. Wierzę, że przede mną jeszcze dużo do zrobienia i będę starał się swoją misję wypełnić do końca.